Cześć. Jestem w Bieszczadach i nagrywam zjawisko, jak wychodzi z ziemi. Widzicie to jako takie jakby zniekształcenie optyczne, jakby wiruje nad trawą. To wychodzi z ziemi, tak jak Biblia powiedziała. Biblia powiedziała prawdę. Księga Rodzaju, Stary Testament. Pięknie w Bieszczadach na szlaku. Bieszczady Boże. To można często zaobserwować w słoneczny, ciepły dzień. Nad trawą widać takie zjawisko jak zniekształcenie optyczne, coś wiruje, w powietrze takie pulsuje. To są wiry, które wychodzą z ziemi. Biblia powiedziała prawdę. Prawdę oficjalna nauka mało mówi nam o elektrostatyce, elektromagnetyzmie, atmosfery, jak to działa. Nie umieją pioruna zapobiegać piorunom, tornadom. Nie umieją tego jakoś uziemić, bo mało wiedzą. Mało wiedzą, nic nie wiedzą. By wiedzieli, to by umieli nad tym panować, ale nie bardzo wiedzą. No nie sądzę, że wiedzą i do tego dopuszczają, bo to jednak niszczy. Zniszczenia są ogromne. Może nie w Polsce, ale na świecie. W Stanach co chwila jakieś huragany i naprawdę niszczą, wyrywają domy. Można życie stracić, majątek, no i co? Czemu nie umieją zrobić? Bo nie wiedzą nic o jak działa atmosfera na Bożej płaskiej ziemi. Dziękuję.